Zaskoczony takim podejściem pana radnego. Pani skarbnik od kilku tygodni pracowała nad tą analizą ekonomiczną, którą przedstawiła. Myślę, że dosyć szczegółowo, wchodząc naprawdę w niuanse kwestii związaną z gospodarką odpadami, pani skarbnik przedstawiła. Ja rozumiem, że większość gmin w Polsce nie ma tego problemu, tylko my mamy. To tak zrozumiałem wypowiedź pana radnego.
Błędnie, błędnie.
To jest problem większy, to jest problem, my jesteśmy w grupie gmin, gdzie te wyliczenia, bo ja sprawdzałem z innymi, przykład Strzegomia, przykład zaraz Obornik Śląskich, dziewiętnaście złotych, one są porównywalne. To tak jak liczyliśmy wtedy, gdy pierwszy raz podchodziliśmy do tematu, ta stawka też nam wychodziła troszeczkę wyższa. My żeśmy ją wtedy po dyskusji z radnymi obniżyliśmy i wyciągnęliśmy i złapaliśmy taki konsensus. Oczywiście pan radny ma prawo krytykować, tylko powiem tak, dużo tych...
Czy to była krytyka? Czy to była krytyka?
Ale ja mógłbym... Ale mógłbym, ale mógłbym skończyć, ale ja mógłbym skończyć,
No dobra, dobra. Panie burmistrzu,
Jestem atakowany.
bo to... No ale ja, no,
Łukasz, oddam się, zaraz się odnieść. Spokojnie.
Pierwszego zdania.
pan radny ma, pan radny ma prawo tutaj, yy, nie no, krytykować, że ma wątpliwości, że jest powierzchownie.
mówić.
No ja uważam akurat, że nie jest powierzchownie. Ja sam uczestniczyłem w tych, w tworzeniu tego materiału. Trzeba było zrobić kwerendę źródłową, trzeba było to wszystkie te, te dane pościągać. Uczestniczyli prezesi spółek, pracownicy w tym wszystkim. To to nie jest tak, że to, co przedstawiała pani, pani e, skarbnik, to nagle, nie wiem, w kilka godzin stworzyła. To dużo osób nad, to, nad tym pracowało i myślę, że każdy z Państwa będzie wiedział, rozstrzygnie, czy to jest powierzchownie, czy to jest porządna, przygotowana analiza ekonomiczna. Dla mnie problem jest szerszy, dotyczący nie tylko gminy Wołów, to dotyczy także innych gmin. Powiedziałem wcześniej, że na konwencie żeśmy dyskutowali, żywo dyskutowaliśmy. Tutaj pan przewodniczący słusznie powiedział odnośnie tej wody, korelacji, tutaj dopowiem, z podatkiem od nieruchomości i z opłatą śmieciową i to połączymy. Jest już taki system, który wprowadzimy i tutaj widzę te oszczędności. On będzie trochę kosztował, ale jak te dane będziemy mieć i będziemy wrzucać, dalszym oczekiwanym efektem usprawnienia będzie na pewno ważenie tych śmieci, odbioru tych śmieci. Inne gminy też chipują. Także no, różnego rodzaju są wprowadzane na dzień dzisiejszy rozwiązania.
Przygotowujemy się do tego, to co Państwo żeście postulowali odnośnie tego systemu workowego w mieście, jak najbardziej tak, to trzeba wprowadzić. Mamy jedenaście gniazd w mieście, które są punktem zapalnym. Mieszkańcy po prostu nie chcą mieć w tym miejscu tego, tego gniazda. Zatem no, ja, ja rozumiem, rozumiem po prostu wątpliwości pana radnego. Jeżeli jest dużo pytań, to proszę zadawać te pytania, bo, bo, bo od tego jest właśnie komisja. Komisja jest od tego, żeby o tym właśnie mówić, dyskutować. Przecież e, rozmawiamy o gospodarce odpadami co najmniej od dłuższego, od dłuższego czasu rozmawiamy przecież o gospodarce odpadami. Wszystkie gminy, znaczy wszystkie gminy, których, które znam, podnoszą teraz kwotę mm, odnośnie gospodarki odpadami. Chcemy mieć czyste miasto, chcemy mieć odbiór, to i też ta stawka jest stawką nierealną. Wyliczenia pani skarbnik są prawidłowe, porównywalne z innymi gminami i tyle. Dziękuję bardzo.
E, Pan Łukasz, jedno słowo, dosłownie ad vocem i, i pani Małgosia, tak jest.
Policzę te słowa.
Tylko, tylko jedno zdanie, panie burmistrzu.
Jedno.
Moje wypowiedzi proszę nie odbierać jako atak. Moją wypowiedź proszę traktować jako e, wypowiedź radnego, po, sugerując się moją skrzynką mailową. Jaki materiał dostałem, dosta, dostałem,
Panie burmistrzu.
Ale ja mam prawo głosem, panie przewodniczący.
dostałem w tym temacie? W tym temacie nie dostałem żadnego tematu. Jeżeli pan radny w imieniu klubu złożył wniosek, aby obniżyć tą stawkę do osiemnastu i trzydziestu sześciu złotych, to w imieniu naszego klubu składam wniosek, żeby ją obniżyć o kolejne dziesięć procent.
Czyli
Będziemy się licytować,
Nie będziemy się licytować, nie
siedemnaście,
będziemy się licytować.
będziemy się licytować.
E, panie burmistrzu, proszę.
Znaczy, ja panu radnemu przyznaję rację, że co do wykropkowania i co do, yy, yy, co do wykropkowania, bo to nie powinno być wykropkowane. Moja dyspozycja była faktycznie, yy, żeby wyszło to yy, z tymi stawkami. Ja wczoraj cały dzień byłem nieobecny i z tego, to jest oczywiście moja wina, nie będę tutaj, burmistrz za wszystko odpowiada. Co do, co do projektu uchwały, jest uzasadniony projekt uchwały, my dyskutujemy od dłuższego czasu nad tym. Koniec, kropka.
Pani Małgosiu, proszę bardzo.
no już mi się wszystko wymieszało. Ja spodziewałam się, bo ponieważ od dłuższego czasu yy, na komisjach nieraz podnosiłam problem właśnie tej segregacji i konsekwentnie stawałam przy tym, aby na rogatkach Wołowa, przy y, posesjach jednorodzinnych, prywatnych wprowadzić system workowy. Wtedy jest i kontrola, i poziom Niesegregowania obniży się ten, który wystąpi w blokowiskach,
Byłem przeciwny.
Tego nie rozumiem.
bo nie jesteśmy w stanie zapanować nad segregacją w blokowiskach, a nie ma odpowiedzialności zbiorowej.
Dlaczego dziesięć? A dlaczego osiemnaście? Kalkulacja, no. To są okresie. No.
I tak jak podkreślił pan, że w niektórych gminach, ale ja mówię,
To zaraz powiem, Nie no. Przepraszam.
tak jak w niektórych gminach y, wprowadzono czipowanie, tak myślę, że u nas też do tego dojdzie.
Bardzo słusznie.
Wtedy ta kontrola w blokowiskach znacząco się, ten poziom segregacji w blokowiskach znacząco się poprawi. Ja chciałabym zwrócić uwagę przy tej swojej wypowiedzi jeszcze na jeden problem w naszej gminie, panie burmistrzu. Wszystko kosztuje, a tak jeżdżąc sobie rowerkiem po mieście, po rogatkach, po opłotkach, widzę tak. Tu stoi duży kontener, tak, na zielone. Tam stoi duży kontener na zielone, jeszcze gdzieś tam. Kto za to płaci?
No myślę, że gmina.
A no właśnie, ale jak mają segregować zielone? Do worków. Do worków, bo nie, bo te kontenery są wybiórczo pewnie na telefon postawione. Domniemam, że tak jest, panie burmistrzu. To trzeba zlikwidować. Jeśli mówi się o segregacji i tych odpadów zielonych w brązowych workach, nawet nie można postawić na ulicy, tylko trzeba nieść do gniazda, to niech to obowiązuje wszystkich. A przecież są w deklaracjach, ym, zadeklarowane są y, kompostowniki. I jeszcze jedna uwaga, bo rzeczywiście system zielonych odpadów no, zatyka się. Jeszcze jedna właśnie taka uwaga w naszej gminie, nie wiem jak jest w innych gminach. Po to, to, że P G E odbiera zielone odpady z wiosek, sołectw, no to jest zupełne nieporozumienie. Zupełne nieporozumienie. I na to trzeba zwrócić uwagę. My nie mamy co z tym robić. Nikt tego tu na terenie gminy nie przetwarza, nikt nie ma ochoty tego robić, a pozbyć się tego w jakiś sposób musimy. I to są też dodatkowe koszty.
Marszałek o tym mówi.
Następna sprawa, jeśli chodzi o, bo z segregacji też można mieć y, dochody.
My ich nie mamy, dlatego że mamy taki niski poziom segregacji, panie burmistrzu. Taka butelka, ona powinna być tak, odarta z tego, co bardzo łatwo się robi, bez tego i taka po wodzie to po wodzie, po soku, no to bez soku, a u nas, ja widzę, jak to jest wrzucane, to to jest to odpad najniższej jakości, za co nie dostaniemy ani dziesięć groszy.
Była taka instalacja wtedy.
Ani dziesięć groszy. W Katowicach był kongres gospodarczo-ekonomiczny. Panie burmistrzu, był ktoś z was?
Pani skarbnik była.
N- Nie, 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 ja nie byłam na tym kongresie.
To nie w Katowicach.
A szkoda.
Znaczy nie mogłem pojechać, a ja byłem przekonany, że to pani skarbnik pojechał.
Szkoda, panie burmistrzu. Wczoraj cały dzień był poświęcony
Nie, nie.
W sądzie byłem.
odpadom. We wtorek był poświęcono
Chciałem, chciałem pojechać, ale w sądzie właśnie tu z panią Ewą się spotkaliśmy.
pani, panie, <laughs> panie burmistrzu, a wtorek był
Dziękujemy pani Ewo.
Dziękujemy, panie Ewo.
właśnie finansowaniu klubów sportowych. Bardzo ciekawe.
A
Pierwszy
Ale nie był.
delegować kogoś, nie?
dzień jakiś samorządowy.
Pan przewodniczący właśnie też mi mówił o tym, żeby jechać na ten...
No ale nie był.
No, to pan przewodniczący mógł pojechać.
Yy, tylko mówię, sąd. Ja mówiłem, żeby jechał.
No ale pan burmistrz nie, nie powiedział, żeby jechać.
Nie, delegacji nie grał, <laughs> nie da.
Ale ja... Nie, no bo ja... Nie, nie, nie. Ja, ja pana przewodniczącego nieraz już mówiłem, żeby jechał, tylko pan przewodniczący...
Z tymi delegacjami.
Nie wiem, rozmawialiśmy o tym.
Rozmawialiśmy, no.
Rozmawialiśmy o tym, ale pan przewodniczący nie pojechał ostatecznie.
No ale panie burmistrzu, gdy pan powie, że mam jechać z, z panią skarbnik do
Gdyby pan dał delegację.
Ale delegację dam, nie ma problemu.
Katowic, pani skarbnik jedzie w innym yy,
Nie można wydawać polecenia.
Znaczy, to słusznie,
poświęceniu.
Ale ja miałam urlop w ogóle, wolny urlop.
słusznie przewodniczący, pani Małgorzata.